Z maturzystami Gostynińskiego Liceum Ogólnokształcącego oraz Zespołu Szkół imienia Marii Skłodowskiej-Curie w murach liceum spotkał się dzisiaj pochodzący z naszego powiatu poseł PSL Waldemar Pawlak, do niedawna wicepremier w rządzie koalicji PO-PSL. Była to żywa lekcja wiedzy o społeczeństwie.
Myślę, że nie muszę przedstawiać naszego dzisiejszego gościa, pan premier Waldemar Pawlak, który zgodził się przyjąć nasze zaproszenie i spotkać z maturzystami Liceum Ogólnokształcącego imienia Tadeusza Kościuszki oraz dwiema klasami maturalnymi Zespołu Szkół imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Gostyninie w ramach lekcji wiedzy o społeczeństwie. Myślę, że tak zdobywana wiedza jest taką żywą formą uczenia się między innymi o funkcjonowaniu państwa. Tematykę dzisiejszą to już może pan premier przedstawi. Myślę, że będzie to ogólnie rzecz ujmując oscylowało wokół korzyści z przyjęcia wspólnej waluty europejskiej oraz funkcjonowania rządu, bo pan premier w tym zakresie ma ogromne doświadczenie. Chciałabym jeszcze prosić naszych uczniów oraz uczniów zaproszonych, także nauczycieli, o wykorzystanie obecności pana premiera i zadawanie pytań, na które na pewno uzyskają państwo odpowiedzi. Chciałabym też powitać pana Macieja Szewczyka, zastępcę dyrektora generalnego Agencji Restrukturyzacji Rolnictwa oraz panią Grażynę Gelec. Witam serdecznie, która to spotkanie pomogła w szkole zorganizować.
Zacznę od takiej generalnej refleksji nad dzisiejszymi współczesnymi realiami życia. Otóż to życie stało się bardzo takie szybkie i myślę, że najlepiej to wyjaśnia taka bardzo, bardzo plastyczna anegdota, jak to kiedyś Amerykanin z Azjatą wędrowali po prerii i spotkali zgłodniałego lwa. Wydaje się, że będzie za chwilę tragedia. Amerykanin mówi, będziemy się bronić. Azjata zakłada buty, mówi, będziemy uciekać. No ten mówi, coś ty zgłupiał, przecież nie biegasz szybciej od lwa. No od lwa nie, ale trochę szybciej od ciebie i to mi powinno wystarczyć. I myślę, że dzisiaj trzeba umieć biegać trochę szybciej, żeby poradzić sobie w życiu. Chcę powiedzieć o takich pięciu Komponentach, które się składają dzisiaj na naszą współczesną cywilizację. Po pierwsze to jest aktywne społeczeństwo, po drugie inspirująca religia, po trzecie innowacyjna gospodarka, czwarte to są sprawne instytucje i piąte to sprytne, lepsze regulacje. Jeżeli spojrzycie na społeczeństwo, to ta aktywność społeczna dzisiaj jest rzeczą bardzo nadzwyczajną i to, co wynika z rozwiązań technicznych, z takich wynalazków jak smartfony, tablety, to dzisiaj daje niesamowitą możliwość komunikowania się i rozwiązywania różnych społecznych problemów, ale czasami też tworzy problemy. I tu ważne jest, żebyście potrafili też złapać tą równowagę, żebyście nie tylko korzystali z tej techniki, ale też budowali relacje osobiste między ludźmi, między tymi, z którymi się komunikujecie tu w bliskiej przestrzeni i w tej dalekiej. Jeżeli mówimy o religii, to kiedy byłem w waszym wieku dokładnie, to pamiętam, był rok 78, to niestety strasznie dawno, i wtedy właśnie papieżem został Jan Paweł II. To było coś w ogóle niesamowitego, bo nagle się okazało, że Polak stanął na szczycie Kościoła i to była taka też inspirujące wydarzenie, że w zasadzie wszystko jest możliwe. W swoim pierwszym wystąpieniu posłużył się takim sformułowaniem: nie lękajcie się. Nie lękajcie się, czyli żeby mieć odwagę do tego, by mierzyć się z życiem. I dzisiaj tak jakby pokazując tą nową sytuację, mamy oto moment, kiedy papież Benedykt XVI składa rezygnację. Coś w ogóle niewyobrażalnego, ale to jest też papież, który kontynuował po Janie Pawle II to wchodzenie w nowoczesność, bo za czasów naszego papieża Watykan wszedł do internetu, a za czasów Benedykta XVI wszedł do Twittera. A więc nagle papież zaczął na Twitterze podawać informacje, coś w ogóle niewyobrażalnego jeszcze parę lat temu, bo tam był taki mur przed tą wielką instytucją. I teraz jak szukamy inspiracji z religii, to kiedy w polityce trzeba znaleźć taką równowagę i centrum, to można i warto przypomnieć sobie taką zasadę pomocniczości, zasadę subsydiarności. Bo mamy z jednej strony liberałów, którzy mówią, że wolność ponad wszystko, hulaj dusza, piekła nie ma. Z drugiej strony socjaliści, którzy mówią, że trzeba wszystkim porówno dać, że trzeba wszystkich wyrównać. I teraz jeżeli szukamy Dobrej równowagi, to w nauce społecznej Kościoła jest takie pojęcie jak zasada subsydiarności, czyli w uproszczeniu można powiedzieć, że trzeba sprawę rozwiązywać jak najbliżej człowieka, ale też rozwiązywać je w taki sposób, że pomagać, bo subsydiarność, pomocniczość to jest bardziej wsparcie niż taka jałmużna. To znaczy daje się wędkę, daje się zachętę. Mogę posłużyć się przykładami fundacji, które na przykład fundują stypendium, ale na takim umiarkowanym poziomie, że to pozwala zapłacić za stację, natomiast resztę trzeba już sobie wypracować, wyrobić. Czyli ta pomocniczość sprawia, że pomagamy, ale każdy też musi się zaangażować. Mówię o tej inspirującej roli religii, żebyście zwracali na to uwagę w ten sposób, że pewne takie trwałe zasady, ramy, jeżeli są dobrze poukładane, to potem łatwiej jest złapać kierunek w szczegółowych wyzwaniach. Więc to słowo papieża nie lękajcie się oznacza też, żeby się nie lękać tych odniesień do religii. W Polsce jest przestrzeń do wygrywania wielu rzeczy, bo zauważcie, że Polska jest takim trochę krajem podkręconym, takim niepokornym, że my tu tak zawsze po swojemu różne rzeczy próbujemy robić. Posłużę się takim przykładem sprzed lat, który już pewnie was tam specjalnie nie dotyczy. Otóż Facebook i sama idea portalu społecznościowego powstała ładnych parę lat temu. W Polsce zaczęto tą ideę wdrażać na początku przez taki portal Grono. Już pewnie nikt z was tego nie pamięta. Ale potem się pojawiła Nasza Klasa jako taki pomysł na Facebooka z takim ciekawym sentymentem do wspomnień ze szkoły. I okazało się, że w tej wersji Nasza Klasa podbiła cały rynek. Nasza Klasa była lepsza od Facebooka, lepsza od wielu innych portali, bo poruszała sentyment właśnie ten, o którym wspominałem też na początku, to znaczy relacje między ludźmi, wspomnienia ze szkoły, a więc nie tylko sztuczne zaznaczenie jakiegoś przyjaciela, ale wspomnienia z tą osobą sprzed lat. I ten portal i ten przypadek pokazuje, że w tej wielkiej, globalnej gospodarce, jak ktoś trafi na dobry pomysł i go pociągnie, to może wygrywać.
To znaczy, czy Unia Europejska i Wspólnota Europejska w jakiś sposób Zagraża wielokulturowości narodów Europy? I czy na przykład jest takie prawodawstwo, które ułatwiałoby lub utrudniałoby rozwój tej wielokulturowości mniejszości etnicznych i narodów Europy? To znaczy, czy to jest raczej ułatwiane, czy raczej utrudniane i jak wygląda prawodawstwo unijne w tym zakresie?
Powiedział pan, że miejsca pracy zostają w Polsce, a produkt zarabia za granicą. Jednak potem pan podał przykład fabryki Ursus, do której była wprowadzana przyczepa złomu i wyjeżdżał ciągnik. I stwierdził pan, że to było gorsze od systemu, który obowiązuje dzisiaj, czyli fabryka Promar pod Białą Podlaską, jeśli dobrze pamiętam, gdzie w części całego świata są sprowadzane i jest produkowany ciągnik. Czyli na dobrą sprawę rozumiem, że na tych ciągnikach zarabia cały świat, tylko nie Polska, bo to jest tylko składane. No i co jest w takim przypadku lepsze?
Dlaczego z punktu widzenia gospodarki, nie tylko z punktu widzenia jednej grupy społecznej, to znaczy rolników, nie warto byłoby jednak połączyć KRUS-u z ZUS-em? I jeszcze pytanie o związki partnerskie. Tutaj pan wspomniał, panie premierze, że życie reguluje wystarczająco te związki partnerskie. A co w kwestii dziedziczenia, czy choćby informacji o stanie zdrowia osoby najbliższej, jakby nie patrzeć, w związku partnerskim?
Jeśli chodzi o Unię Europejską, Wspólnotę Europejską i respektowanie tych różnic kulturowych, to odwołam się właśnie z powrotem do zasady subsydiarności, zasady pomocniczości, która jest jednym z fundamentów Unii Europejskiej. Wprawdzie w tych dokumentach Unii Europejskiej unikano odwołań wprost do chrześcijaństwa, ale zasada pomocniczości jest traktowana jako jeden z ważnych elementów budowania ładu europejskiego. I polega także to na tym, że jeżeli są rozwiązania europejskie, które na przykład parlamenty krajowe uznają, że zbyt głęboko wkraczają w zwyczaje, w tożsamość narodową, to właśnie na tym gruncie mogą być odrzucone jako naruszające zasadę proporcjonalności, zasadę pomocniczości. I w tym kontekście mówi się tak, że te sprawy powinny być regulowane w kraju, że to jest domena krajowa, a Unia nie powinna w te sprawy wchodzić. Następna sprawa, jeżeli chodzi o Ursus versus Pronar. Otóż zwróćcie uwagę, że bardzo ważne jest, żeby zrobić, ale się nie narobić. I kluczowa rzecz w dzisiejszych czasach to jest wysoka wartość dodana. Jeżeli ktoś wyprodukuje, nie wiem, skrzynię biegów bardzo tanio, to trzeba się zastanowić, czy za wszelką cenę chcemy się narobić za nieduże pieniądze, czy kupujemy to U producenta, a zarabiamy na tym, że skomponujemy tą skrzynię biegów w bardzo nowoczesny ciągnik, gdzie weźmiemy za tą skrzynię dwa razy tyle, co producent. W takiej dziedzinie najbardziej się wyspecjalizowali i Amerykanie, i Skandynawowie, bo jeżeli weźmiecie iPada, bo to jest akurat Samsung, ale jeżeli weźmiecie iPada, to po drugiej stronie będzie napisane, że produkowano w Chinach, zaprojektowano w Stanach Zjednoczonych. Jeśli chodzi o sprawy ubezpieczeń emerytalnych, to różnica między KRUS-em a ZUS-em co do zasady jest taka, że w ZUS-ie mamy bardzo skomplikowane mechanizmy przeliczania, naliczania składki, tam każdy odprowadza 20%, około 20% od swojego wynagrodzenia na swoje konto, to jest dzielone, część idzie na fundusze emerytalne, część idzie do ZUS-u, potem ta emerytura jest naliczana, no i wychodzi na koniec, że to będzie 40-30% wynagrodzenia. I cały ten mechanizm oczywiście kosztuje. W przypadku KRUS-u sytuacja jest taka, że płacimy składkę ryczałtową co miesiąc taką samą i dostajemy minimalną emeryturę. I myślę, że jeżeli mówimy o perspektywie, o przyszłości, to systemy emerytalne będą pewnie ewoluowały w kierunku takiego właśnie ryczałtowego mechanizmu, że płacimy wszyscy składkę, dostajemy minimalną emeryturę. Jeżeli ktoś chce dostać większą emeryturę, to wtedy płaci większą składkę, dodatkowo się ubezpiecza, a więc tutaj w przypadku tej dyskusji wydaje mi się, że paradoksalnie KRUS jest bardziej nowoczesny od ZUS-u, bo jest tańszy, a równocześnie dość jasny i zrozumiały dla wszystkich, że wszyscy muszą się ubezpieczyć na podstawowym poziomie, natomiast jak ktoś chce na emeryturę sobie zarobić ekstra, no to musi inwestować inaczej. I dzisiaj, jeżeli te dyskusje są toczone, to wydaje mi się, że czasami jest próba takiego przeciwstawiania jednych i drugich, a nie ma takiego powodu, bo gdyby dzisiaj powiedzieć tak, że wszyscy płacą składkę podstawową, bo zauważcie, że składka na KRUS jest mniej więcej taka, jak składka na ZUS od minimalnej płacy. To prawie, że dokładnie jest to samo. Konsekwencja jest taka, że emerytura minimalna z ZUS-u jest trochę wyższa niż emerytura z KRUS-u, ale to też jest podobny poziom. Jeżeli spojrzymy na kolejną sprawę dotyczącą związków partnerskich i na przykład sprawy dziedziczenia, owszem, tu są pewne rzeczy, gdzie rodzina jest mocniejsza niż wszyscy inni. No i oczywiście jak to jest do osób niespokrewnionych, to wchodzą tutaj różne podatkowe zobowiązania. Natomiast oczywiście, jeżeli mówimy o dziedziczeniu, to można, mówiąc obrazowo, zapisać dowolnej osobie swój majątek. To jest dopuszczalne. Jeżeli chodzi o odwiedzanie w szpitalu, no to jeżeli ktoś chce już naprawdę być super bezpieczny i pewny, to może sobie w swoim dowodzie osobistym czy w kieszeni napisać upoważnienie na dowolną osobę. Czyli te dylematy, o których się tutaj mówi i takie się wyolbrzymia, że to są straszne problemy życiowe. Jak ktoś idzie do szpitala, to wie też, że mówi się tam w ogóle w tej ankiecie na przyjęciu do szpitala, z jaką osobą się kontaktować w razie, gdyby coś tam się pogorszyło. To równie dobrze można mieć w kieszeni tego typu upoważnienie, jeżeli ktoś nie chce, żeby nikt z rodziny, tylko przyjaciel czy przyjaciółka się nim opiekowali w czasie choroby, może takie upoważnienie sobie ze sobą nosić na wypadek wypadku, będzie to do wykorzystania.
Kiedy Polska będzie w stanie przystąpić do strefy euro, no bo wiadomo, że żeby przystąpić do tej strefy, trzeba spełnić pewne warunki. Tam chodzi między innymi o wzrost gospodarczy i o PKB. No i kiedy Polska realnie będzie w stanie przystąpić do tej strefy?
Jeśli mówimy o strefie euro, warunkach przyjęcia euro, to zwróćmy uwagę najpierw na to, co się wydarzyło w strefie euro. Otóż 10 lat, ponad 10 lat po wejściu do euro doszło do dramatycznych napięć między północą a południem. Wydarzenia w Grecji pewnie oglądaliście. W Hiszpanii mamy sytuację taką, że jest w tej chwili 25% bezrobocia, ponad 50% w niektórych regionach jest bezrobotnych młodych ludzi. A tymczasem w tej samej strefie euro w Republice Federalnej Niemiec jest najniższe bezrobocie. Otóż koncepcja jednolitej waluty opiera się na takiej teorii optymalnych stref walutowych i to są nie tylko kryteria Maastricht dotyczące tam wahań stóp procentowych, inflacji czy też deficytu budżetowego, ale też to są te kryteria europejskie, ale one są niewystarczające, bo ta teoria optymalnych stref walutowych mówi, że powinien być podobny sentyment do inflacji, że powinna być pełna mobilność, jeżeli chodzi o przemieszczanie się między regionami. I tu otóż mamy sytuację taką, że na południu, kraje południa, to znaczy Grecja, Włochy, Hiszpania, Portugalia, mają większą skłonność do inflacji. W ciągu tych 10 lat inflacja w Niemczech była na poziomie 24%, we Francji, Holandii też 24%, 25%, natomiast w Grecji w tym samym czasie była 60%. To znaczy 40% bardziej podrożały usługi, ale też wzrosły płace. I dzisiaj efekt jest taki, że jeżeli by ktoś to Grekom chciał odebrać, no to będzie straszna awantura i dramat. A więc dzisiaj sama strefa euro jest pod wielkim znakiem zapytania. I w tym kontekście myślę, że najlepiej posłużyć się takim sformułowaniem, jak to Brytyjczycy wymyślili. To jest w takich wspomnieniach Margaret Thatcher, gdzie mówi, że po wielu tam tygodniach dyskusji, to było jeszcze przed wejściem czy przed uruchomieniem strefy euro, wymyślili taką formułę, że Wielka Brytania wejdzie do strefy euro w odpowiednim momencie. A w nawiasie dodała, i wszyscy byliśmy przekonani, że ten moment nigdy nie nastąpi. Natomiast Polska podpisała w traktacie akcesyjnym, że w jakiejś perspektywie wejdzie do strefy euro. I ja myślę, że dzisiaj trzeba na to patrzeć w sposób taki bardzo życiowy. To znaczy, jeżeli cała strefa euro uzdrowi się i będzie znowu oazą stabilności i takiej solidności, to warto wchodzić, bo wtedy koszty transakcyjne są mniejsze. To znaczy nie ma tego przeliczania walut i nie ma ryzyka walutowego przy kredytach w euro na przykład. Natomiast dzisiaj wydaje się, że korzystniejsza jest nasza obecna sytuacja, bo jeżeli jest zawirowanie i kryzys i złoty się troszeczkę osłabia, to nasze towary stają się tańsze na rynku europejskim, ale także to, co się produkuje w kraju, jest tańsze w stosunku do tego, co jest importowane. I tu jeszcze raz to powtórzę, dzięki temu towary emigrują za granicę, a miejsca pracy zostają w kraju. A więc dzisiaj korzyści z wejścia do strefy euro miałyby być może wielkie firmy międzynarodowe, bo łatwiej operować na dużym terytorium w jednej walucie. Natomiast społecznie mogłoby to wywoływać takie problemy, jak widzimy w sposób najbardziej taki skrajny i widowiskowy, jak widzimy w Grecji. Bo w przypadku, gdy dochodzi do załamania sytuacji budżetowej, konieczności cięć, zmniejszania emerytur, wynagrodzeń, no to wtedy jest to bardzo bolesne. U nas, jak się złoty osłabił, to de facto też wynagrodzenia czy emerytury wyrażone w euro zmniejszyły się. Ale ponieważ kupujemy na rynku krajowym, gdzie ceny są w złotych, to nie jest to bolesne. To znaczy kupujemy mniej więcej po tych samych cenach. Nie ma tego szoku i tego bólu związanego z takimi drastycznymi mechanizmami. A więc podsumowując, powiedziałbym tak, że jeżeli chodzi o euro, trzeba podchodzić do tego z pewnym takim luzem. Nie musimy się dzisiaj napinać, bo cała strefa euro jest w tarapatach. Kiedyś była taka dyskusja, że może być Europa dwóch prędkości, że no podświadomie było to Taka presja, że ta nasza prędkość będzie mniejsza. A tymczasem okazuje się, że ta druga prędkość jest większa. To znaczy kraje, które są poza strefą euro, rozwijają się szybciej niż kraje wewnątrz strefy euro. A więc w tym sensie nie musimy tego traktować w sposób taki, że tak jak było kiedyś w starym systemie, że w Związku Radzieckim wszystko było tam wyrównane pod jeden szymel. Tutaj mamy i wolność, i demokrację i możemy to rozgrywać w bardziej subtelny sposób. To te stare modele były kiedyś zilustrowane taką opcją. Ja to kiedyś powiedziałem tym zachodnim ministrom, którzy też próbowali tak narzucać, to chodziło o rozwiązania energetyczne, próbowali narzucać takie jednolite rozwiązania, więc mówię, że to przypomina historię, jak kiedyś radzieccy inżynierowie wymyślili maszynkę do golenia. W ogóle rewelacyjne urządzenie, facet wkłada głowę, 5 sekund i ogolony. Ale jeden ze sceptyków tak zagląda i mówi, no ale towarzysze, przecież ludzie mają różne rysy twarzy. Na co ten konstruktor mówi, no nie szkodzi, ale to tylko przy pierwszym goleniu. Więc myślę, że trzeba uważać z takim goleniem.